Posłuchaj, lubię cię. Wiem, że twoja choroba komplikuje sprawę, ale mam to gdzieś.
Amy...
Lubisz mnie?
Tak, bardzo.
Mimo tego, że ja nie mam raka?
No ciśnij, Romeo!
Przestań.
Większość nastolatków ma się za niezniszczalnych, ale nie chodzi o niezniszczalność w stylu Supermana, tylko taką, przez którą ci się wydaje, że spełnianie swoich marzeń możesz bez problemu odłożyć na jutro.
Zaraz zejdę.
Przerabialiśmy, oddychaj.
Jesteś moim przyjacielem, więc chwalenie mnie to twój moralny obowiązek, a na widowni nie siedzą moi kumple.
Jak im się nie spodoba, znaczy, że są głąbami. I mimo, że ciągle wielu rzeczy nie wiem, to jedno jest pewne. Wszystkich czas kiedyś się kończy.
Tell me something you never told before, before I walk through the door. I adore you, I adore you.
Co słychać?
Nie biorę chemii.
Bo zadziałała, czy...
Czy?
I do.
To, przez co przechodzisz, przeraża, ale możesz zdecydować, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie.
Oż ty skubańcu jeden, piszesz piosenkę.
Halo? Pomyślałem, że fajnie byłoby wreszcie mieć coś naszego.
Zak, wchodziłeś na YouTube'a?
Macie 20 tysięcy wyświetleń?
Czemu się nie cieszysz? Myślałam, że właśnie tego chciałeś.
Kit z moimi marzeniami, bo i tak nie zdążę ich spełnić.
To nie fair.
Przestań! Nie mogę ci nic dać! Ani pierścionka, ani przyszłości! Nic!
Zak!
Masz w sobie dar, o którym świat powinien usłyszeć. Jak go wykorzystasz?
Ale odlot.
Oddychaj.
Czy to ty? No wiesz, up, up, up.
Tak, jestem Zak.
Jest naprawdę super.
Będę uszczęśliwiał innych. Ja, Zakary sobie dziś proszę ciebie, żebyś poszła ze mną.
Tak.
Dopóki tylko mogę. Niektórzy wcale nie doceniają tego, o co inni muszą walczyć. A ja jestem wojownikiem.